Witajcie kochani. Ten rozkład zrobię dla bliźniaka na miesiąc marzec. Będzie to horoskop miłosny. <clears throat> I sama jestem ciekawa, co tutaj wyjdzie, bo moim znakiem właśnie są bliźnięta. Więc potasuję karty. Bliźnięta. Uczucia w miesiącu marzec. Bardzo was przepraszam, ale coś mnie przeziębienie łapie. Nie dam się tej chorobie, bo nie chcę być chora. Natomiast muszę coś zobaczyć, wiecie? Bo czekajcie, muszę <clears throat> sprawdzić tą kartę tutaj. Okej. A jeśli chcecie <clears throat> sobie kupić tą talię, to jest właśnie to. Książeczka do tej talii. Więc okej.
Bliźnięta. Jeszcze dołożę karty. U bliźniąt się aż tak na zbytnio złego nie będzie działo, mam na myśli, jak na nasz znak powietrzny. To wydaje mi się, że tutaj jest zbyt dużo emocji w miesiącu właśnie, jakim jest marzec, ale jeśli tutaj są bliźnięta w relacji, to wydaje mi się, że <clears throat> tutaj będzie taka możliwość spotkania się z kimś, o kim, kto przyjdzie do życia bliźniąt z jakąś nową szansą. Być może to będzie nowa szansa w postaci właśnie jakiegoś człowieka, który przyjdzie z tym asem <laughs> kielichów. I tutaj mam wrażenie też, że... Ale przekręcam zdania dzisiaj, więc <laughs> przepraszam Was. <clears throat> Już tyle znaków nagrałam. Ale chcę powiedzieć, że tutaj będzie jakaś nowa oferta, tylko wydaje mi się, że bliźnięta nie będą tego chciały. Nie będą zdecydowane, żeby wziąć to, z czym ktoś przychodzi. Natomiast pokazuje mi się, że bliźnięta w marcu mogą być właśnie mieć taką stabilizację emocjonalną, tak? Tutaj może być też tak, że jakieś właśnie bliźnięta będą się wyprowadzać do nowego miejsca, w którym odzyskają spokój, ale i również harmonia zapanuje w ich życiu, bo ja nie ukrywam, że bliźnięta są takim znakiem trochę, które mają też chaos w swoim życiu i <clears throat> najważniejsze w ich życiu to jest, żeby zrównoważyć właśnie te emocje, które gdzieś tam, które nie zawsze są takie, jak bliźnięta by chciały, żeby były, tak? Mam na myśli tutaj, że Że często jest tak, że jesteśmy zbyt rozchwiani emocjonalnie. Zazwyczaj bliźnięta też mają problem z układem nerwowym, cierpią na nerwicę. Ale co mogę powiedzieć, to bardzo to, że wyglądają zbyt młodo, jak na swój wiek. I zobaczymy, co jeszcze w uczuciach dla bliźniąt. Czyżby powróciła jakaś osoba, z którą byliście jakiś czas temu i wasza relacja się zakończyła przez to, że nie dogadywaliście się. I ja tutaj widzę właśnie, że to może być znak barana, który gdzieś tam może się odezwać też nagle do Was, ale Wy możecie być niezdecydowani na tą relację, ponieważ wydaje mi się, że też kierujecie się taką zasadą, że dwa razy do tej rzeki nie wchodzimy. Przynajmniej ja tak mam. Ale nie widać chyba tych kart zbyt dobrze, dlatego muszę je poprzesuwać, żebyście widzieli. Dlatego Wy sobie chyba też zdacie sprawę w marcu, że będziecie odcinać przeszłość, że nie będziecie do tej przeszłości wracać, bo w tej przeszłości nic dobrego nie było dla Was i ta osoba, która wraca, to niech sama się upora ze swoją karmą, a nie wciąga was w jakieś takie, nie wiem, ja to przynajmniej tak odczuwam tutaj, że zmieniliście nastawienie do jakiejś osoby, która mogła was w przeszłości bardzo oszukać, ale tutaj się pojawia ktoś nowy. Być może pojawiła się ta osoba już tutaj w lutym i wy się zastanawiacie, czy będziecie się zastanawiać, czy przyjąć tę tutaj czarę, tak? Bo tutaj one są tutaj puste, ale tutaj zobaczcie, jest cała taka gama kolorów, no, które kolor czerwony najbardziej mi się kojarzy z miłością, więc Więc tutaj jeszcze mam takie odczucia, że spotykaliście osoby na swojej ścieżce, które nie były dojrzałe emocjonalnie, ponieważ Wy być może macie dzieci i chcecie stabilizacji, czy to właśnie emocjonalnej, czy materialnej, ale ta osoba nie dawała Wam tego. Mogła Wam dawać jakieś takie żmudne, tak, jak to ująć, nadzieje, które Was gdzieś tam poraniły i Wy mogliście, drogie bliźnięta, się zamknąć na uczucia, na odczuwanie tych uczuć, bo zostaliście zbyt mocno zranieni. I tutaj właśnie w marcu przychodzi do Was coś nowe. Nie wiem, czy to jest czasem jakiś nowy początek z nową osobą. Być może też może być tak, że wraca osoba z przeszłości, która zmieniła się, tak? W dojrzałego człowieka, ale Wy tutaj będziecie zachowywać jakiś dystans. Możecie też mieć z tego powodu konflikt, bo to jest piątka mieczy i szóstka mieczy. Zobaczcie. Tak jakby tutaj ten kruk i tutaj, tak? Coś Was prowadziło naprzód. Przepraszam, zapatrzyłam się na kominiarza. <laughs> Bo akurat mieszkam przy ruchomej drodze i zobaczyłam kominiarza. <laughs> Ale dobra. Chcę Wam powiedzieć, że tutaj macie konflikt jakiś w marcu. Przyjdzie jakiś konflikt. I będziecie się zastanawiać. Zastanawiać się nad tym, co zrobić, bo być może mieliście poukładane teraz życie, tak? Dążyliście sami do stabilizacji, bo widzę, że tutaj swoje emocje macie pod swoją kontrolą i ktoś tu będzie chciał wrócić, kto Wam może znowu narobić nadziei. Mam nadzieję, że bliźnięta będziecie kierować się intuicją. Intuicja jest bardzo ważna. Wiem, że bliźnięta, bo sama jestem bliźniakiem, <clears throat> mają tą intuicję bardzo taką wyostrzoną.
wyostrzoną i nie dacie się oszukać. Bliźnięta to jest ogólnie najbardziej taki znak, który najszybciej myśli, zanim inni pomyślą, to bliźnięta już znają <laughs> rozwiązanie i tego można im pozazdrościć, że tak szybko idzie u nich ten proces <laughs> właśnie myślenia, ale tutaj też jakieś nowe możliwości też mogą się przed Wami, bliźnięta, otworzyć w marcu. Wiem, że to jest horoskop ogólny, ale w sensie miłosny, ale takie coś mi się tutaj pokazuje. Tutaj też część bliźniąt będzie dbać o siebie. Tak, wydaje mi się, że to jest dobre podejście do tego, żeby zadbać o siebie, o swoje zdrowie, o swoje samopoczucie, żeby czuć się dobrze samym ze sobą. Wydaje mi się też, będziecie, no nie wiem, zmieniać fryzurę, czy pójdziecie do kosmetyczki na paznokcie, czy ogólnie zrobicie coś ze sobą, ale i tutaj też dla części bliźniąt może być tak, że pojawi się szansa na macierzyństwo lub po prostu cieszenie się macierzyństwem. Przynajmniej widzę, że tutaj no, coś grubego się kroi, <laughs> więc chcę powiedzieć, że to będzie właśnie taki miesiąc dla bliźniąt obfitujący właśnie w różnego rodzaju, czy to właśnie pod kątem finansowym też jakieś możliwości mogą przyjść, bo to też może karta świadczyć o tym, że możecie też ta osoba, jeśli mężczyźni mnie oglądają, może zajmować się jakimiś, nie wiem, może być jakąś kosmetyczką czy czymś, tak? Ale chcę powiedzieć, że tutaj może być właśnie taka obfitość w uczuciach. Ale jak to bliźnięta? Bliźnięta to jak? Chyba wydaje mi się, że bliźnięta nie chcą tego, co przychodzi nowe, tylko oni wyczekują czegoś starego. I tutaj mi się pokazuje Król Mieczy.
no, który kieruje się bardziej rozumem, aniżeli intuicją. Jaka będzie rada dla bliźniąt? Być może, kochani, wy będziecie się wybierać w jakąś daleką też podróż, tutaj widzę. Może to za granicę ktoś tutaj się wybiera. Dostanie jakieś zaproszenie od kogoś. Albo po prostu będziecie się przeprowadzać za granicę lub do innego miasta. Nie wiem, może dwie albo trzy karty rady dla bliźniąt. <laughs> Chyba nie mieliście bliźnięta lepszego czytania. Chyba wodnik jeszcze miał dobre czytanie. Ale też jeśli macie wodnika, to możecie obejrzeć to czytanie dla wodnika, bo też tam się pokazywały znak bliźniąt. Rada na miesiąc marzec jest taka, żeby poddać się nowemu, czy to właśnie uczuciom, które przychodzą do Was w miesiącu, jaki jest marzec, żeby nie zamykać się tego na to. Żeby dostrzec to, co tutaj jest Wam ofiarowywane, bliźnięta. Powiem Wam, że jak patrzę na ten rozkład, to z mojej perspektywy to się zgadza, bo ja również to przychodzę i jestem też w takiej energii, no, że nie chcę żadnego puchara, nie chcę, żeby ktoś przychodził i no, rujnował życie, które teraz sobie uporządkowałam, bo zazwyczaj bliźnięta są takimi osobami, które bardzo szybko się przywiązują do człowieka i ich nie da się okłamać. Owszem, to jeśli potrafią one właśnie szybko wyczuć, czy ktoś kłamie, czy jest szczery. Ale tutaj ta karta mówi o tym, żeby poddać się temu, co przychodzi w marcu, żeby otworzyć się na to i nie zamykać się. Zobaczymy jeszcze jakąś kartę. Ja mam wrażenie, że wy, bliźnięta, jesteście szczęśliwi sami ze sobą i dlatego tak jest, że nie chcecie jakiejś tam szansy, więc to by było na tyle i pozdrawiam Was serdecznie.